Dzień dobry, chciałbym zaprezentować Państwu przepięknego Peugeota pięć tysięcy osiem z dwa tysiące osiemnastego roku z najmocniejszym silnikiem diesla dwulitrowy sto osiemdziesiąt koni, z automatyczną skrzynią biegów ośmiobiegową. Jest to najbogatsza wersja G T, tak jak widzimy, w przepięknym kolorze biała perła, z pełną gwarancją przebiegu, z pełną gwarancją bezwypadkowości. Auto tylko i wyłącznie serwisowane w A S O od pierwszego właściciela, wszystkie serwisy w A S O. Ostatni serwis w A S O przy stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów, w tej chwili ma auto sto pięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, także olej, filtry, wszystko powymieniane. Przy przebiegu stu trzydziestu tysięcy kilometrów auto miało wymieniony kompletny pasek rozrządu, także naprawdę taki egzemplarz bardzo zadbany, z pełną gwarancją przebiegu, bezwypadkowości, no i prezentuje się przepięknie. Jest to oczywiście wersja siedmioosobowa, najbogatsza wersja, jaka tylko była możliwa w tym samochodzie. Jest tutaj wszystko. Dodatkowo jeszcze w wersji G T. Tak wygląda z zewnątrz. Nie ma tu żadnych uszkodzeń, rys, przetarć, nie ma niczego, co bym mógł Państwu pokazać e, złego. Teraz pokażę w środku, jak wygląda ten samochód w środku. Również bardzo zadbany. E, piękny, piękna skórzana tapicerka, pikowana, kierownica G T, e, Virtual Cockpit, oczywiście kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, e, oświetlenie ambiente. Mamy tutaj dach panorama też, e, e, podświetlany i tutaj jest też szyberdach otwierany elektrycznie, roleta elektrycznie regulowana. Tak to wygląda, naprawdę wygląda przepięknie. Stos faktur z serwisu, oczywiście będzie to do wglądu, e, e, na ogłoszeniu, będzie dokumentacja zdjęciowa z tego zrobiona. Tutaj mamy roletkę typ tylnik, e, tak samo te fotele tutaj bardzo ładne, zadbane, nic nie pozaciągane, poprzedzierane, poprzecierane, nic tutaj nie jest. Tu mamy też regulację nawiewów na tył, oczywiście tutaj mamy półeczki, e, tak to wygląda. E, jeżeli chodzi o bagażnik, bagażnik oczywiście elektrycznie otwierany, e, funkcja otwierania bagażnika nogą. Dodatkowo mamy komplet opon zimowych. Tutaj tak naprawdę sobie są w bagażniku. Tutaj z boku mam również dwie sztuki, także tak to wygląda. Tutaj mamy funkcję zamykania. Czyli podsumowując, Peugeot pięć tysięcy osiem od pierwszego właściciela, dwulitrowa jednostka z najmocniejszym silnikiem stuosiemdziesięciokonnym, świeżo po serwisie, także nie wymagająca żadnego wkładu finansowego, w przepięknym kolorze biała perła. Ten kolor naprawdę na żywo wygląda, e, przepięknie. E, na full L E D-ach w wersji G T z pełną gwarancją przebiegu, z pełną gwarancją bezwypadkowości. Wersja siedmioosobowa.